Wiecie co? Grzegorz mnie zabrał na romantyczny cruise.
Łodzią po zatoce Halong.
Właśnie dotarliśmy na naszą łódź. Spędzamy tutaj dzisiejszą noc. Jest to taki statek, jak to się mówi, cruise ship, co to jest?
Ale nie taki duży, tylko taki mały. Jest tu, nie wiem, z szesnaście pokoi chyba, więc przytulnie.
No ale to właśnie akurat spoko, bo nie ma prawie w ogóle ludzi, nie dość, że jest mały ten statek, to jeszcze jest nawet nie do połowy pełny. Więc myślę, że będzie fajnie, tak kameralnie.
Kameralnie.
Dwu- lub trzydniowe rejsy z Zatoki Halong organizowane są z dojazdem z Hanoi i jest to jedna z najpopularniejszych atrakcji w całym Wietnamie. Zdecydowana większość turystów przyjeżdżających do Wietnamu decyduje się na rejs do zatoki, by na własne oczy zobaczyć ten niesamowity widok. tysiąc dziewięćset skalistych wysp rozsianych na powierzchni tysiąca pięciuset kilometrów kwadratowych. Na obszarze tym znajduje się wiele jaskiń i grot, a w zatoce znajdują się także rybackie wioski na wodzie. Zatoka jest oczywiście na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, a wietnamskie Ministerstwo Kultury ustanowiło ją pomnikiem krajobrazowym. Pierwszego dnia po przejechaniu trasy z Hanoi do portu Hon Gai wczesnym rankiem, od razu po wejściu na pokład promu zostaliśmy zakwaterowani do naszej przestronnej kajuty z prywatną łazienką i balkonem. Po szybkim lunchu od razu zostaliśmy przetransferowani na mniejszą łódź, która zabrała nas do Vung Vieng, gdzie mieliśmy okazję zwiedzić rybacką wioskę, albo na lokalnej bambusowej łódce, albo w kajaku.
Czas na wycieczkę.
Masz włączony mikrofon?
Mam.
We dip between Bay Chilong Bay, Bay Chilong Bay. From here to harbor around twenty kilometers, uh, twenty kilometers far away.
Koszt takiego rejsu na dwa dni i jedną noc może być różny, w zależności od ilości gwiazdek statku, którym chcecie płynąć.
Możliwość zobaczenia na własne oczy ludzi mieszkających w domach zbudowanych na bambusowych tratwach była niesamowitym przeżyciem. Najlepsze dopiero jednak na nas czekało, bo zachód słońca, który oglądaliśmy z otwartego deku naszego promu, był mimo wszystko najwspanialszym momentem całej tej wycieczki. Zobaczcie sami.
Never stop.
Tastes good.
No, powiem wam, że to był długi dzień. Tak naprawdę jak się wstaje tak wcześnie, to dzień jest bardzo długi. Tak filozoficznie dzisiaj na koniec dnia. I jesteśmy już w naszej kajucie. Można tak powiedzieć? Kajucie? Komnacie? W naszym...
No to jest kajuta.
No, w kajucie naszej. Yy, jesteśmy bardzo objedzeni. W ogóle kolacja to była taka uczta. Ostatnio się przekonujemy, że takie tury zorganizowane to jest naprawdę dobra opcja dla ludzi, którzy lubią sobie zjeść. Bo naprawdę na każdym turze, na jakim jesteśmy, to jest po prostu takie żarcie, że nie sposób wszystkiego spróbować i się po prostu nie mieści w brzuchu. No, widzieliście, jak to wygląda.
I cały czas się pytali, czy nie donieść nam więcej.
Tak, cały czas się pytali, czy nie donieść, a koniec końców tyle mm, jedzenia zabrali z naszego stołu później, jak już wszyscy skończyli, że masakra. Także teraz sobie siedzimy, idziemy zaraz na nasz balkon, ale będzie na nim bardzo ciemno, bo już jest po zachodzie słońca. Zamierzamy trochę pochillować, popatrzeć na gwiazdy. Nie mamy takiego sprzętu, żeby wam te gwiazdy pokazać, ale myślę, że uwierzycie nam, że są na pewno niesamowite. Myślę, że w ogóle trafiła nam się pogoda na taki cruise. To jest niesamowita sprawa. Myślę, że fajna opcja dla par, zdecydowanie. Polecamy. Jest fajna atmosfera, wychillowana, nie jakieś party boaty i tak dalej. I pierdoły. Może brzmi jak taka stara zrzęda, ale no, żeby wychillować na wakacjach, to idealne miejsce, naprawdę. Można się odmurzyć, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że nie ma zasięgu ani internetu.
Ani dzieci na bołcie.
Ani dzieci na naszym bołcie, więc nie ma żadnych krzyków, okrzyków, yy, jęczenia, biegania i dorośli się bawią z dorosłymi. Wspaniale, wspaniale. Towarzystwo też bardzo fajne, ale nieśmiałe YouTube'owo, więc nie pchaliśmy kamer yy, w niczyje nosy, przed niczyje nosy. Zobaczymy, co przyniesie drugi dzień naszego cruise'u.
Jest tylko chwila po szóstej ee, i robię tutaj z rana taką sesję tai chi. Nigdy o tai chi nie czytałem, nigdy tai chi nie robiłem, więc stwierdziłem, że spróbuję. Jestem chyba jedyną osobą, która się na to zdecydowała z trzynastu gości, którzy są e, na łodzi w tej chwili. Ale zobaczymy, może wyjdzie mi to na dobre. Zobaczymy, może zacznę ćwiczyć tai chi, kto wie. A nawet jeśli nie dla tai chi, to warto wstać e, wcześniej, popatrzeć sobie właśnie tutaj do okoli- po okolicy, e, bo o wschodzie słońca to wygląda zupełnie inaczej niż o zachodzie, zacho- podczas zachodu słońca. Może to nie do końca jest wschód słońca, ale jest wcześnie. <laughs> Widać po mnie chyba, co? Sylwester do mnie dołączył. Jak się czujesz?
Jest kawa, więc jest dobrze, mimo że jest siódma rano.
A jak ci się spało?
No, tak bardzo głęboko i jak kamień.
Mm. Fajnie, przyjemnie się spało. Moim zdaniem było tak, że nie bujało, ale było takie uczucie dryftowania.
Ja nie miałem żadnego uczucia, bo ja byłem tak zrąbany, że jak zamknąłem oczy, to po prostu się obudziłem. Miałem epickie sny, ale się obudziłem yy, z rana.
Uuu. Co ci się śniło?
W sensie epickie, że takie rozbudowane, ale nic takiego specjalnego.
Mm. Ja w ogóle nic nie pamiętam, co mi się śniło.
No ale smuteczek, bo nie było tai chi.
Ej, ta wygląda jak ślimak moim zdaniem, a według Grzegorza jak wieloryb emoji, więc musicie napisać tam w komentarzach i rozstrzygnąć ten, ten spór, czy to jest ślimak, czy wieloryb.
Spór. Ewidentnie wieloryb, jak emoji wieloryba wygląda.
Ewidentnie ślimak, patrzcie na tą uwydatnioną twarz.
No patrzcie.
Nie na tą, jest za wcześnie.
O, dobra, idziemy na śniadanie.
Halo, halo, halo. I co powiecie na śniadanie z takim tłem? No? Mi się wydaje, że jest całkiem spoko. Grzegorz?
No. Mam jedzenie w buzi.
Grzegorz średnio kontaktuje. Nie, jedzenie może mogłoby być troszeczkę lepsze, ale widok naprawdę super, opłacało się w ogóle być na śniadaniu pierwszym, bo najlepszy stolik sobie zajęliśmy. I no, klasa.
Myślałem, że będzie lepiej na lunch. O, depends on your expectation. A jak ten dżemik w ogóle?
Normalne.
Bo taki wygląda na bardziej owocowy niż ta różowa galaretka.
Niech ci się nie zdaje.
Okej.
Dzisiaj porannym punktem naszego programu jest wizyta w jaskini, więc ja bardzo lubię jaskinie, nie mogę się doczekać, chcę zobaczyć, jak ta jaskinia będzie wyglądać, czy będzie tam sto milionów ludzi, bo akurat tutaj często nam się zdarza odwiedzać takie parki narodowe, które mają jaskinie i czasami one są naprawdę przeepickie. E, także zobaczmy.
Niestety do jaskini zapomnieliśmy wziąć aparatu i krótkie nagranie mamy tylko z telefonu.
Hà Hà. Con Hà.
Do you wanna say a few words to the camera?
Xin chào.
Xin chào. Welcome in Vietnam.
Chào mừng bạn đến Việt Nam. <laughs>
No, powiem wam, że woda jest całkiem rześka i tu się od razu robi głęboko. Mogłoby być fajnie na pływanie. No ale plażyczka jest całkiem ładna, prawda?
Tak, tylko że mała i nie wolno się kąpać, więc trochę lipa, ale generalnie piasek jest bardzo fajny.
Hmm.
To zawsze doceniamy.
No ale nam... Tak, piasek ładny. A jedno co to nam opowiadał guide, tak, że to teraz znieśli, w sensie wnieśli zakaz pływania z racji jakichś chyba napływu e, tych, co, meduz, o właśnie.
Meduz. No a to jest jednak niebezpieczne i wczoraj jak byliśmy na łodzi wieczorem, na to z balkonu naszego widzieliśmy takie wielkie po prostu bydlaki pływały i co chwilę kolejna taka, więc naprawdę to nie jest jakiś kit, nie wciskają kitów, tylko rzeczywiście tutaj ja bym się bał w sumie wejść do wody.
No. No, zanurzyć stopy można.
No pewnie.
Ale gówno.
<laughs> Ale jest romantycznie i seksownie. Czy właśnie przeszliśmy po naszej miłości? Zdeptaliśmy ją?
Zdeptaliśmy, bo mój rysunek wyszedł gówniany.
Teraz mieliśmy demonstrację od szefa kuchni, jak robić dekoracje, które były podawane podczas kolacji wczoraj. I do tego zrobiliśmy szybką demonstrację, jak robić spring rollsy. Jak się nazywają spring rollsy? Po polsku?
Nie. A, spring rollsy, nie wiem. Sajgonki.
Sajgonki. <laughs> Jak robić sajgonki, więc zrobiliśmy sajgonki i teraz tylko czekamy na lunch i wracamy do Hanoi. Także to będzie, to jest koniec tego turu. Um, mi się całkiem podobało, było trochę chillu, trochę bym chyba wolał więcej czasu dla siebie, bo jest dość dużo activities i są takie, że zabierają dużo czasu, a są małe activities. Mm, ale może jak się na dwie noce jedzie, to ma się więcej czasu dla siebie, więc może to jest coś do rozważenia. A ty jesteś zadowolony?
Tak.
Sylwester sprzęt składa.
Jestem zadowolony. Podoba mi się to, że jest wybór, nie musisz brać udziału we wszystkich tych aktywnościach.
Tak, też prawda. No dobra, to żegnamy się tutaj z wami. Jeśli wam podobał się taki film i sami wybralibyście się na taki cruise, to dajcie łapkę w górę, napiszcie nam w komentarzu, co o tym myślicie właśnie i czy byście pojechali. I, i polecamy, no dla par fajnie, szczególnie jak można sobie na balkoniku później posiedzieć intymnie i, i porozmawiać.
Polecamy dla par.
Tak nie ma zasięgu, więc, więc trzeba rozmawiać albo robić inne rzeczy. I co, do zobaczenia w następnym filmie.